Burmistrzu i wszyscy zaproszeni goście. Ja jestem w Bobowej od 4 lat i 2 miesięcy i mogę powiedzieć, jak na moich oczach to wszystko się zmienia. Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby prosić Boga o błogosławieństwo dla tych wszystkich, którzy będą korzystać z dobrodziejstwa tego placu. Chcemy prosić Boga o to, aby mogli doświadczać z tego miejsca życzliwości ludzi oraz czerpać z owoców ziemi i pracy rąk ludzkich. Niech ten plac targowy będzie dla nich miejscem wzajemnego ubogacania się, doświadczeniem pracy wielu rolników i rzemieślników. Prosimy Cię o to przez wstawiennictwo świętego Józefa, patrona wszystkich trudzących się pracą, który żyjesz i królujesz, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Panie burmistrzu, kolejna inwestycja w Bobowej.
Tak, no, plac targowy, który został kompleksowo zmodernizowany, to bardzo ważna inwestycja, dlatego że poprawi znacząco komfort dla wszystkich, zarówno tych, którzy tutaj przychodzą kupować, ale dla tych handlujących. Teren, przypomnę, jest kompleksowo ogrodzony, jest tutaj wbudowany również zbiornik retencyjny, także te wody opadowe powinny zostać wszystkie odprowadzone, jest też zieleń nasadzona, no i przede wszystkim całe podłoże nowo wymienione. Teren jest również oświetlony, także warunki do handlu, warunki do funkcjonowania są oczywiście znacznie lepsze. Ale co najważniejsze, do tej pory ten plac był tylko placem targowym, a od 1 października, bo on zacznie właśnie z tą datą funkcjonować, będzie to plac wielofunkcyjny, także oprócz tej działalności handlowej jako placu targowego też będzie można organizować różnego rodzaju imprezy kulturalne, różnego rodzaju wystawy. Także dobra perspektywa, myślę, więcej terenu, więcej przestrzeni, będzie można organizować imprezy te lokalne, nasze, samorządowe, czy państwowe, czy szkolne. To wszystko sprzyja temu, że Pozyskaliśmy kolejny teren, który jest dostosowany do potrzeb zgodnie z obowiązującymi normami. Przypomnę tylko, że otrzymaliśmy dofinansowanie tutaj do budowy i do rewitalizacji tego całego terenu. Cała wartość zadania to na poziomie około 2,5 miliona złotych, dofinansowanie około 1,5 miliona złotych. Z budżetu gminy zostały tutaj wyasygnowana kwota około 750 tysięcy. Myślę, że warto było. Starania kilkuletnie przyniosły efekt. No i należy się tylko cieszyć, że kolejna inwestycja z udziałem środków zewnętrznych została zrealizowana i będzie służyć naszej społeczności.